Biedronka wraz z Lidlem już od dłuższego czasu określane są jako ulubione sklepy Polaków, które cieszą się ogromną popularnością i największą liczbą klientów. Tymczasem okazuje się, że już niedługo wszystko może się zmienić. Polska sieć sklepów rozpoczęła ekspansję, która prawdopodobnie zmieni układ sił na polskim rynku. Biedronka wraz z Lidlem często stawiane były na podium w konkursie sklepów, które w naszym kraju cieszą się szczególnym uznaniem. Sieci przyciągały do siebie klientów wyjątkowymi ofertami, tematycznymi tygodniami oraz niesamowitymi promocjami, teraz jednak wszystko może się gwałtownie zmienić. Właśnie pojawiła się zaskakująca informacja, która całkowicie zmieni układ sił na rynku. Polska sieć sklepów właśnie postawiła na gwałtowną ekspansję, przez którą Biedronka i Lidl mogą stracić dotychczasową pozycję liderów. Biedronka może zacząć się bać. Polski market może jej poważnie zaszkodzić. Okazuje się, że polska sieć marketów Dino wkracza z rozpędem na rynek. Dynamiczny rozwój zapewnił jej pod koniec września liczbę sklepów równą 895, a wiadomości handlowe określają, że zakładając zrealizowanie przez firmę swoich planów, obecnie sklepów może być już nawet 965. Biedronka jest w złej sytuacji, Jeronimo Martins bowiem kwartalnie otwiera średnio około 15 nowych sklepów, podczas gdy Dino około 40. Jak określają wiadomości handlowe, rozwój polskiej sieci jest znaczący, a wartość inwestycji z 2018 roku sięga między 600, a nawet 650 milionów złotych. Jest to powalająca kwota. Najgorsze dla Biedronki jest jednak to, że Dino przyciąga tłumy klientów, którzy mogą odwrócić się od marketów z owadem w logo.
Szybko rozwijająca się firma może bowiem pozwolić sobie na korzystne ceny i atrakcyjne promocje. Skąd wzięła się sieć Dino? Kto jest jej właścicielem? Dino to jedna z tych firm, które stanowią tajemnicę dla wielu Polaków. Właściciel pochodzi z Krotoszyna, nazywa się Tomasz Biernacki i również nie za wiele o nim wiadomo. Na pewno jest miliarderem, jednak nawet burmistrz miasta głośno mówi, że praktycznie nigdy nie widuje go na ulicach. Biernacki swój pierwszy supermarket Dino otworzył w 1999 roku i z pewnością nie przypuszczał, że z czasem stanie się jednym z najpoważniejszych sklepów na polskim rynku. Wiele lat poświęcił na badanie rynku oraz sprawdzanie najodpowiedniejszych formatów sprzedażowych, ostatecznie jednak zapadła decyzja o skupieniu się na średnich oraz małych miastach Polski, co najwyraźniej sprawdza się doskonale.